Ja pierdolę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wynośmy się stąd. Jednego mniej! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Palimy się. Zdusiliśmy ogień. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Czołg zniszczony.
Nie, Lotus, nie wyrzuciłem jeszcze tego czołgu przez okno, za to wczoraj e, zwyzywałem widzów i wyłączyłem streama na koniec.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Truck, farm truck. Ładnie polecieli. Ktoś kojarzy kiedy?
Mam go na celowniku! Straciłem cel. Weszło jak w masło.
Żegnajcie.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać. Czołg zniszczony. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oby... Wynośmy się stąd.
F V K D. Spadamy dzisiaj do sześćdziesięciu pięciu.
Zatrzymaj atak!
Ja pierdolę, w jaką ja kurwa zjebaną grę gram. Jeszcze kurwa drzewo się zapadło. Zjebałem sobie całe życie tą jebaną grą. Tylko wybierana, tak mało jej produkowali, że, że była chujowa. A miała, po prostu była lepsza, to była lepsza wersja podstawowej wersji tej płyty głównej. Z jakimiś tam dodatkowymi rzeczami, nie? No i okazało się, że... Kurwa.
Jeszcze mi K dziewięćdziesiąt jeden wsadził. I tam była wada tego, że, że były słabe linie poprowadzone, które przy bele głównie się... Dobra, dobijcie mnie. Przy bele głównie pęk- się rwały te linie na płycie głównej. Ja grami nie jem ostrych rzeczy na co dzień. Ja jestem osobą, która nie lubi ostrego jedzenia. Więc picie tych ostrych sosów jest typowo pod content. No i powiedzmy, nie pierwszy raz spożywam te sosy, więc już coś tam się uodporniłem, wyjebałem się. O. Pauzeta mnie chyba spotnęła. Chciałem w nią strzelić stąd. Przy okazji. To jest bardzo, to jest dla mnie ważniejsze. Żeby robić fragi, a nie padać. To mnie sp- Aha, kurwa! Tego się nie spodziewałem. Jest drugi domek typowo na, na narzędzia. I jest jacuzzi, jest wszystko tip-top. Hortensje se rosną na całej działce. Nic nie zrobię w tej bitwie. Wyjebcie mnie do końca. Rod. Ogródek działkowy. Rodzinny ogródek działkowy. Jakoś tak to się rozwija. Arta K D.
Nigdy nie byłem na Woodstocku i nigdy mnie tam nie kusiło jechać. Nie moje klimaty.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tak mało, że już mały mod przestał działać.
Dzień dobry. Średnią hawajską dla każdego!
N O S K I L L cztery Nor jest zamożny i właśnie wpuścił pięć małpek do dżungli.
Hello, no skill. You join to me when I'm three marking. Three marking, kurwa, two marking. Hurricane. With my... when my brain is destroyed by Huragan. How is the mark going? Uh, now? seventy-three percent after nine hundred battles. <sighs> A, Manti już przejechała dalej. Ma spota. I nasi zareagowali. Ciekawa bitwa może siąść. Wystarczy zacząć grać.
To musiał poczuć.
Co to ma być?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Ten gościu tam dłużej siedział już. On już siedział w tym krzaku hen hen.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Got you baby was close when it was six point eight. He had ninety-two percent or ninety-three. He dropped it after it. He should have three mark of excellence now. It's my last tank where I don't have three mark of excellence.
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
The last one on my account.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
T V P ma spota.
Mam go na celowniku! Nie widzę celu!
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
Brat, dzięki serdeczne za gifcika dla mordeczki z NASA i dla Stream Elementsa. Dzięki serdeczne. Na wdechu tu robię tę bitwę i dostałem spota, więc padam. Nie padam?
N O S K I L L cztery Nor nie dość, że jest zamożny, to jeszcze oszalał i właśnie wpuścił dwadzieścia pięć małpek do dżungli.
Thank you, no skill. Thank you a lot. Mister Top One in this month. With Mark. Uh, with Mark. <laughs> With give, with give subs. Ojeju. Nie wiem, dlaczego nie wyłączyłeś giftów dla botów. Nie wiem, czy jest taka możliwość. Jest możliwość dania im chyba gift, y, suba na zawsze. Ale kasztan lubi dawać Stream Elementsowi gifty. Gdzie masz cheer alerty? Mam normalnie. Normalne cheers alerty.